Cześć, ja jestem Aleksandra Rybicka, jestem uczennicą Liceum Ogólnokształcącego imienia Jose Martii w Warszawie, a od niedawna także członkiem Koła Naukowego Biologii Molekularnej na Uniwersytecie Warszawskim. Dziś chciałabym opowiedzieć o sporyszu. Czym właściwie jest sporysz? Jest to przetrwalnik grzyba z gatunku buławinka czerwona, po łacinie Claviceps purpurea, należący do typu workowce. Warto przeanalizować sobie cykl rozwojowy buławinki czerwonej i zwrócić szczególną uwagę na znaczenie kłosów żyta, jako że jest to miejsce przebiegu znacznej części cyklu. Od tysiącleci rejestrowane są zakażenia po spożyciu produktów wypieczonych z mąki z zakażonego żyta. Jak to się dzieje, że taka mąka może być zakażona? Wina spada na przetrwalniki, które znajdują się razem z dojrzałymi kłosami i przerabiane są potem na mąkę. Taki zimujący przetrwalnik narysowany na tym schemacie jako taka szara podłużna struktura, w rzeczywistości ma kolor fioletowo-czarny. W obrębie tej struktury znajduje się wiele trujących alkaloidów, zatrucie którymi wpływa porażająco na układ współczulny, blokuje receptory alfa-adrenergiczne i serotoninowe, zwiększa napięcie ścian naczyń mózgowych oraz obwodowych. Zatrucie to ma swoją specjalną nazwę. Jest to ergotyzm. W średniowieczu określane było mianem świętego ognia, co jest bezpośrednio związane z objawami i uczuciem palenia, jakie wywołuje zatrucie tymi substancjami. Zazwyczaj ergotyzm dzieli się na postać zgorzelinową i postać skurczową. Jak widać po przeanalizowaniu schematu, cięższy przebieg towarzyszy postaci zgorzelinowej i tutaj w oczy rzeczywiście rzuca się dramatycznie brzmiąca autoamputacja kończyn lub porażenie ośrodka oddechowego, które oczywiście prowadzi do śmierci. Postać skurczowa oczywiście niesie wiele nieprzyjemnych objawów, lecz nie kończy się tak często śmiercią. Teraz chciałabym omówić, jak na tle historii ukazany jest sporysz. Śmiertelne zatrucia sporyszem miały wpływ na rozwój całych społeczeństw i tutaj przykładem jest Akwitania, gdzie w X wieku zatrucie sporyszem doprowadziło do śmierci 20 tysięcy osób. Kolejny ciekawy przypadek, w którym rzekomo doszło do epidemii ergotyzmu, wystąpił w Massachusetts w Stanach Zjednoczonych pod koniec XVII wieku wśród kobiet znanych jako czarownice z Salem. Jest to częsty motyw wykorzystywany w horrorach lub filmach fantastycznych. Zatrucia występowały najczęściej po spożyciu wyrobów z mąki żytniej.
Dziś istnieją regulacje prawne i konkretne zalecenia, które określają sposoby walki z buławinką na uprawach. Należą do nich m.in. stosowanie fungicydów czy stosowanie kwalifikowanego materiału siewnego. Mimo to zatrucia nadal występują i tak tutaj na przykład wymienić można przypadek w 2010, kiedy mężczyzna, który był nosicielem wirusa HIV, został zdiagnozowany właśnie jako zatruty alkaloidami sporyszu. Zatrucia dotyczą też zwierząt roślinożernych, więc jak widać nie jest to problem tylko typowo ludzki. Przeżuwacze z powodu stałego spożywania małych dawek rozwijają przewlekłą formę zatrucia. Kolejnym ważnym aspektem, w którym sporysz gra główną rolę, jest LSD. Pochodną ergotaminy, czyli jednego z alkaloidów zawartych w sporyszu, jest kwas lizergowy. Jest to silna substancja psychoaktywna, używana jako środek odurzający lub substancja terapeutyczna. Dawniej używana w leczeniu wielu schorzeń. Oczywiście teraz odeszło się od tej praktyki, aczkolwiek nowe badania w pewnym sensie pokazują, że substancja ta, mimo że aktualnie jest zakazana, ma swój potencjał leczniczy. Badania na gryzoniach dowiodły, że psychodeliki, pobudzając receptory serotoninowe, m.in. obniżają poziom reakcji na bodźce zewnętrzne, co prowadzi do halucynacji. Badania in vitro wskazują, że substancje te mogą mieć wpływ na powstawanie nowych połączeń synaptycznych i homeostazę neurologiczną. Dziękuję. I mam nadzieję, że udało mi się przekonać, że sporysz, mimo że jest trujący, a zatrucie jest czasem bardzo tragiczne w skutkach, miał wielkie znaczenie społeczne oraz kulturowe. Dziękuję.